Cześć wszystkim, witam was w trzynastym odcinku z Bloons Tower Defense piątki. Nie wiem, czemu chciałem powiedzieć trójki, jak zobaczyłem tą liczbę iks dwa, to chyba mi się coś poplątało. W każdym razie dzisiaj znowu mamy podwójną mamoną mm, mm, mapkową, więc będzie dobrze sobie zagrać. W związku z tym, no właściwie to gdyby była ta kasa, czy by nie było, to by nie było żadnego znaczenia, bo i tak akurat teraz mi się znalazł wolny czas. I bardzo dobrze, bo w sumie miałbym to wrzucać już za dzień, <laughs> więc to już było trochę ryzykowne. Jeszcze trochę i nie mógłbym tak swobodnie sobie rozmawiać. No ale nic. Daily Quest Rod Spike'i, czyli znowu nie ten quest, co mam wrażenie, jakby te Daily Questy się powoli powtarzały. To znaczy, czy ja dobrze widzę, że te Daily Questy to jest ich tylko kilka, które polegają w większości na tym samym i tak naprawdę nie ma już żadnych różności z nimi? Wygląda to, że chyba już nie trzeba będzie tak dużo wagi do tego przywiązywać, skoro no, nie ma tam już nic ciekawego, prawda? Ale za to wiem, co jest ciekawe. Nową grę sobie zaczniemy na kolejnej mapce beginnerowej. Hmm. Wciąż na hardzie. A, jest jedna ciekawa rzecz. Totem Event, który się nam objawił na mapce, którą już robiliśmy. Czyli totemu sobie jeszcze nie zdobędziemy niestety. Pomyślałem sobie ostatnio, że zagramy sobie w Impoppable na mapie beginnerowej raz. I będzie to ostatnia mapa beginnerowa, jaka będzie tam dostępna. I może od kolejnych mapek będziemy już cisnąć tylko na Impoppable. Nie wiem, wydaje mi się, że na razie nie ma co ryzykować i po prostu bezpiecznie do niego podejdźmy. Bez dużej straty. I tak potem będę sam nadrabiał te mapki na trudniejszej trudności. Także tak. Jaka to jest w ogóle mapa? Jakaś czaszka? Jak z King Konga wyspy. Trochę mi się przypomina. Nie wiem, czy prawdziwie, to znaczy, czy w King Kongu była czaszka, do której się wchodziło jakimiś kładkami drewnianymi? O, chyba nie. Ale coś tam było przynajmniej. W ogóle to jakieś gniazdo w ogóle ptasie. Można by dla beki postawić agencika, <laughs> bo akurat to pasuje. W sumie kiedyś i tak będziemy chcieli wypróbować wszystkich agentów, więc na dzisiaj możemy zobaczyć, jak działa takowy Radaktyl.
Miejsce idealne wręcz dla niego. No i oczywiście domki, e, domek pod inżynierów mamy, więc inżynierów stawiać będziemy. I w końcu jest możliwość, żeby postawić nieco wodnych małpek. Z tym, że wydaje mi się, no właśnie, mam same darmówki. Hmm. A, więc co robi ten agent? Wykluwa te jajka śmieszne. Ej, a te pterodaktyle to będą tak latać w ogóle w kółko przez wieczność? Czy one się zresetują po jakimś czasie? Bo jeżeli się nie... Jeżeli się nie będą resetować, to przecież dobry agent całkiem. Oczywiście to jest takie trochę na łatwiznę lecenie. Mm. Wykopywanie i używanie tych agentów. Ale na łatwiznę to tak naprawdę tutaj jest prawie każda rzecz w tej grze do użytku. To jest ciekawe, że wcześniejsze części Bloonsów były takie ciężkie. Trzeba było się naprawdę mocno starać z tymi wszystkimi strategiami. Czasem to i tak nie wychodziło, bo było za ciężko. A teraz, kurczę, piątka nadeszła. Stwierdzili, trzeba zrobić tą grę bardziej przystępną dla większej ilości osób. I, i fajnie, bo mamy łatwą rzecz. I teraz taka sprawa. Wiocha redukuje koszt wszystkich wieżyczek i upgrade'ów. Zastanawiam się, czy najpierw nie postawić, kurczę, właśnie Monkey Village. Chociaż teraz już trochę tracę, bo nie mam tej farmy. Dobra, nieważne. <laughs> Idźmy z tą farmą. Stawię ją sobie w samym rogu. I sobie postawię... Wow, jaki duży zasięg w ogóle to ma. Ej, a jakbym dał radę tak postawić... Uuu. Ale to jest potencjalne miejsce na dużo farm. <laughs> Albo, dobra, nie będę przesadzał. A postawmy sobie tak, może nie za bardzo idealnie, ale... A niech sobie będzie tu po środku. I niech już przychodzą moje banany dla mnie. Kurczę, i wygląda na to, że jednak ten agent zostaje na dłużej. Wydawało mi się, że one będą znikać. To znaczy, nie sądziłem, że to może być aż tak proste. Po prostu. Myślałem, że może to będzie trochę bardziej złożone. Spray foam that removes camo. To muszę kupić jak najszybciej. Bo kamuflażowe mogą się zacząć już za jakieś trzy rundy. Właśnie, ostatnio nie udawało mi się przechodzić tych mapek na tam setną falę, bo nie wydałem praktycznie pieniędzy. I wydaje mi się, że powinienem skupić się bardziej właśnie na umieszczeniu większej ilości faktycznie jakichś ofensywnych wieżyczek. Czy ja tu zrąbałem tak totalnie? Nie. Jest miejsce, widzę.
Ale jeszcze trochę mnie zrąbał, bo w ogóle on jest na jakiejś tej. To jest jakaś platforma taka wywyższona. Skalista. Właśnie myślałem, że za dużo chyba jednak stawiam tych wieżyczek pod zarobek, a za mało stawiam wież takich bardziej ofensywnych i dlatego mi się um, przegrywa. Dlatego może jednak postaram się trochę więcej ich stawiać <laughs> później. Mm, dobra. I jeszcze jedna farma. Może to wystarczy. <laughs> Kolejną wieżyczkę bym postawił albo inżyniera, albo... Albo wioskę już, kurczę. Nie no, nawet sobie ten inżynier radzi jeszcze z tym agentem. Gorzej jak trochę dalej podejdą. <laughs> Chociaż tak naprawdę to te balony mogą sobie przechodzić, bo ci agenci tutaj, to oni mają tutaj jeszcze na górę zasięg. Więc w razie czego będzie można ich odrzucić. Kurde, ale kasy zebrałem, co jest? Co ja rozwaliłem takiego, że tak kasa wyszła? E, no i gadaj, że nie mogę... Ojeju. Nie mogę postawić ani tu, ani tu. Uuu. Mogę postawić tutaj, ale wtedy w ogóle nie ma zasięgu na banana farmy. Kurde, słabo. Dobra, niech będzie tutaj już, kurczę. Niech stracę, ale nie będzie miał za dużo tego zasięgu, kurczę. Niestety. Ale przynajmniej już zasięgnie inżyniera, to jest najważniejsze. Hmm. Mógłbym to jeszcze jedną farmę postawić, no. I jeszcze więcej bananusów. <laughs> I te już są w zasięgu, więc będzie elegancki zarobek. I tak naprawdę ja sobie mogę już przerzekać. Bo jak ci inżynierzy tu, znaczy no, jak tutaj ci agenci mnie będą pilnować od góry, to tak naprawdę już nie muszę się przejmować niczym. No chyba że jakimiś kamuflażami, ale to... No. Jak widać, inżynier sobie z nimi radzi bez problemu specjalnymi chmurkami. Ale zresztą tych kamuflaży też nie jest tak dużo. Bez przesady. No, może więcej od żelaznych, ale też nie tak dużo w późniejszej fazie gry, zwłaszcza kiedy Moaby się zaczynają. Kiedy już są Moaby, to chyba w ogóle nie ma praktycznie żadnych kamuflaży. No chyba że może dosłownie jedna jakaś taka runda fala, gdzie wyskakuje po prostu milion tych mm, kamuflaży naraz. Ale poza tym to aż tak dużo ich nie ma. Hmm. Radzi sobie z tym agentem. I dlatego te agenci są O P. <laughs> No.
Ale nie korzystać z agentów to nie ma co. Bo widziałem na YouTubie taki filmik raz ostatnio. Uuu, patrz, zaczęli się kończyć. Ale jaja. Dobra. To jest już niebezpieczne, więc trzeba postawić... Kurde. No mogę to postawić? A, to w ten sposób. Dobra. <laughs> Kurde, ale tak w ogóle mnie zaskoczyły pierdzielone protektyle nagle zaczęły znikać i już nie ogarniałem. Ups. Czyli jednak znikają, jednak dobrze mi się wydawało. Dobra, to postawiłem inżyniera. Może nie tuż obok, może trochę dalej. Niech sobie będzie gdzieś tu na rogu. A rozwinę go kurna od razu. A właśnie, bo to jeszcze im nie dałem tego ulepszenia za trzy tysiące dwieście. A czy to ma duże znaczenie? Może ma. Może będzie trochę więcej pieniążków. Chyba nawet nie muszę tego klikać. Po prostu od czasu do czasu samo powinno zniknąć w teorii. Hmm. Mamy już czterdziestą pierwszą falę, a dalej nie mam fabryki pierwszej. Hmm? Jeszcze przepuściłem trochę tych biednych e, balonów. W ogóle, czemu mam wrażenie, jakby te jajka się resetowały same z siebie? Co jest grane? Czy one przypadkiem nie mają jakiegoś limitu w ogóle zniszczonych um, tych... Hmm, czy one nie mają limitu zniszczonych balonów, po którym po prostu znikają? Może to dlatego zniknęły? O kurczę, tajemnice znikają z tych pterodaktyli. <laughs> No bo w opisie jest tylko... Nie. Nawet opisu nie ma po najechaniu. Możemy później sprawdzić. Jak będziemy e, już mm, trochę po grze na przykład. <laughs> Czy one faktycznie tak znikają po dłuższym czasie? No jeżeli tak, no to wszystko wiadomo w takim razie. pięćdziesiąt procent więcej kasy za dziesięć tysięcy. Eee... Czy nie wiem, co chcę bardziej. <laughs> Kurczę, wiecie co? Chyba jednak nie ma co tak ruszować pod fabrykę pojedynczą. Jednak jak tu są takie tanie te ulepszenia, to chyba wolę je niż na fabrykę zbierać, tak szczerze. Okej, i zaczęło znowu coś przełazić. No co jest? Aż tak, aż tak słabo z tymi inżynierami? Dobra, na przyszłość przynajmniej trzech inżynierów. <laughs> I postawię sobie następnego. No nie da się na tych kładkach, kurczę. Cwaniaczone. Dobra, tutaj. A bo ten jeszcze nie był na to ulepszony, wszystko jasne. Hmm. Ale żeby przypuścić aż dwa razy. <laughs> Za bardzo odpuściłem z nimi. A tak kurczę mówiłem, żeby się skupić właśnie na, na stawianiu ofensywnych wież. I tego nie robię. No cóż. Dobra, trochę więcej pieniędzy będzie. Jak będą niszczyć te balony, więc spoko. Hmm.
No ty, jeszcze tam przychodzą dalej. Dobra, to kolejna. Jak będziemy grali Impoppable, no, to trzeba będzie trochę inaczej do tego podejść chyba. Jednak o wiele trzeba będzie mniej stawiać tych no, zarabiających wieżyczek. I o wiele więcej przede wszystkim mm, strzelających. Bo mając jedno zdrowie, no nie będę mógł sobie pozwolić na przepuszczenie czegokolwiek na dobrą sprawę. Dobra, mamy beacona fajnego. I chyba za niedługo będę mógł kolejną fabryczkę. Dobra, jest i fabryczka. I jest i podwójna pieniądze. Podwójna. Kolejny inżynierek. Cyk, cyk. Może tak właśnie powinienem robić. Raz jedna fabryka, raz pełny inżynier. No. Być może. Czy chcę tu coś cokolwiek jeszcze stawiać poza tymi zwykłymi um, wieżyczkami? Mógłbym postawić w sumie um, czarnodzieja. Znaczy czarodzieja. Na cofanie. Tylko czy to będzie dobre miejsce? Może tak. <laughs> A jak nie, to trudno. I ewentualnie jakiegoś skille możemy sobie kupić. Wszystkiego możemy sobie kupić. Kurczę. Dodali te skille i prawie że nie korzystam z nich. Aż mi trochę smutno. A jak ta inna osoba robiła serię z Bloonsów, to często wspominała tymi skillami. I to tak bardzo często nawet. <laughs> O, jakiś też armatka na te, na Moaby. Można postawić. Tylko gdzie? Hmm. Tam jest niby zasięg. O! To będzie idealne miejsce. O ile nie będzie mi przeszkadzać wieżyczka. Dobra. E, no, Moab Assassin. Elegancko. O, i coś jeszcze? Można snajpera na spowolnienie. Fajnie. Ha. No i jakoś to leci. Hmm. Obejrzałem sobie ostatnio taki serial z dzieciństwa Sonic X. Liczyłem, że będzie to dobry pomysł, ponieważ oglądałem ten serial w dzieciństwie i trochę mi było smutno, że <clears throat> nie mogłem go obejrzeć do końca. No, wiadomo, leciało to sobie gdzieś tam w telewizji. Nikt tam się tym za bardzo nie przejmował. Mm, więc się pomijało dosyć sporo tych odcinków. I się zastanawiałem, czy ja przez to nie za dużo straciłem tak naprawdę. Czy przez to, że tak mało ich obejrzałem kiedyś, to czy bardzo dużo pominąłem przez to jakiegoś, no, jakichś ciekawych elementów tego serialu.
I niestety się trochę zawiodłem. <laughs> Znaczy, to co kiedyś było, to jednak nie to co teraz. Serial może nie byłby taki zły, gdybym go oglądał w dzieciństwie, ale potem jak obejrzałem dużo, dużo, dużo innych seriali, to miałem, nie wiem czy zwiększone wymagania, czy bardziej może zwiększone mm, oczekiwania. W końcu to był taki serial z dzieciństwa, który dobrze pamiętałem i wydawało mi się, że on zawsze był taki fajny i w ogóle. No niestety okazało się, że był dla mnie dosyć nudny, ponieważ odcinki były dosyć powtarzalne. No i przez to, że były powtarzalne, no... O kurna, czy ja niechcący sobie nie zrobiłem tutaj farmy regrowów? O nie. <laughs> A ja to niechcący w ogóle. A, da, a... Ale ten... Ale przejdą, prawda? Rany, już się bałem. <laughs> No to jest taki sposób, że z magiem ulepszonym cofanie i wieżyczkami jakimiś to można na kasę na regrowach farmić. I nawet trochę nafarmiłem. sto dwadzieścia pięć tysięcy, co? Hmm. Ale szkoda mi naprawdę mówić. Ostatnio często jak o czymś mówię na filmach, to właśnie często krytykuję bardzo i zastanawiam się, czy właśnie przez to tak się nie zleciały te osoby, co im się to nie spodobało za bardzo. Hmm. No już takie mam po prostu typ człowieka chyba, że lubię coś bardziej skrytykować niż, no, niż mówić, jakie to dobre i w ogóle, nie? Ale czy to ma bardzo złe strony? No bo z drugiej strony oczywiście można pochlebiać dużo jakimś serialom, że no, miały dobrą fabułę, fajne animacje i takie tam, ale no można to robić oczywiście, ale czy robiąc tak nie powodujemy, że kolejne twory mm, nie widzą możliwości w ogóle poprawy własnego um, własnej twórczości? To znaczy, gdybyśmy... No i ten mak. <laughs> Gdybyśmy cały czas tylko mówili o jakichś filmach, grach, jakie to dobre, że nie mają minusów i tak dalej, to wtedy każda kolejna produkcja po prostu nie chciałaby już się starać, żeby cokolwiek lepszego tworzyć. I tak naprawdę to można już w tej chwili zaobserwować, że te firmy robią sobie te gry, no i zarabiają. No i im to pasuje. Co z tego, że tam gra nie jest jakoś wysokich lotów, nie ma jakichś dobrych technologii, ani no, grafikę zazwyczaj miała łatwo, bo to się kupuje.
Ale często wiele innych rzeczy siada. No takich już producentów nie interesuje tak mocno, żeby stworzyć dobrą grę, tylko bardziej interesuje ich to, aby stworzyć grę, która zwyczajnie sprzeda się w jak najlepszej ilości egzemplarzy. Można by powiedzieć, że to jest to samo, ale z drugiej strony to nie do końca, bo hmm, powiedzmy tak, najlepszy to przykład byłby chyba gry od E A sportowe. Kupuje je totalna masa ludzi, ale czy mają jakąś dobrą ocenę? <laughs> No rzadko, kurczę. No i dlatego taki już jestem, że częściej patrzę na minusy danej produkcji niż na plusy. Ale jeżeli ma jakieś szczególnie dobre plusy, no to oczywiście też trzeba wspomnieć. A można też zrobić coś takiego, że się powie o minusach danej rzeczy, ale na przykład jak się chce już wypisać plusy, no to wszystko inne, po prostu. Jeżeli tylko kilka rzeczy było w danej rzeczy złych, to znaczy, że wszystko inne było dobre. No i wszyscy szczęśliwi. Oprócz tych, którzy może liczyli bardziej na opisanie tych lepszych rzeczy. <laughs> Ale co więcej o tym serialu, oprócz tego, że był dosyć nudny i powtarzalny, to trzeba przyznać, że kiedy już nie był powtarzalny, to znaczy wnosił jakieś mm, dodatkowe wątki i dodatkowe postacie, no to to już trzeba przyznać, że było lepiej zrobione. Że było to faktycznie ciekawe do oglądania i się nie nudziło tak bardzo. Wydaje mi się, że najciekawsze odcinki z tego serialu to na dobrą sprawę były... Hmm, nie chcę spoilerować, ale wydaje mi się, że na sam koniec i gdzieś w środku. Takie dwa chyba najlepsze momenty z tego serialu. Mm, no, głównie kiedy walczyli z bossem jakimś. <laughs> I czy to oznacza, że tak bardzo przykładam tylko uwagę do akcji? No nie za bardzo, bo były też momenty w tym serialu, które fabułą wygrywały. Kurczę, chyba jeszcze trochę zagram tego freeplaya na wizji, bo chciałem jeszcze chwilę pogadać o tym. Um. No i to Sonic właśnie robił dobrze z tymi dodatkowymi wątkami. Ojoju, co ja zrobiłem najlepszego? Inżyniera ustawiłem na prawo. Hmm. Nie szkodzi. Jakoś tam to wygrają. No te wątki tam były właśnie gdzieś pod koniec, w środku. I chyba za dużo więcej takich rzeczy nie było. Chociaż, to znaczy były, było dużo oryginalnych wątków. To prawda. Nie wszystkie mi się spodobały tak bardzo, Ale no żeby nie mówić nie całej prawdy, to jednak było ich więcej niż mniej. I były w miarę ciekawe, powiedzmy. Także to nie był taki serial, który można by mm, tylko skrytykować tak mm, po bandzie i nie polecać nikomu, bo serial mimo tego, że był nudny, wydaje mi się, że można by go obejrzeć, gdyby się nudził. Oceniłem go sobie na tam portalu jakiejś swojej liście na sześć na dziesięć. Wydaje mi się, że to była odpowiednia ocena. I żeby nie było, to nie tak, że ta ocena określa cały serial. Ponieważ to sześć na dziesięć to było takie zaniżone właśnie przez to, że momentami był to serial dosyć nudny. Dla mnie przynajmniej. Ale miał takie momenty, przez które już by się mogło wydawać, że jednak nie był um, tylko sześć na dziesięć, tylko no nawet osiem na dziesięć. No, były dwa momenty w serialu, które można by, mogłyby sprawić, że byłaby ta ocena lepsza. I cholerka, przegrałem sobie. <laughs> Ale ma to gdzieś. <laughs> Wychodzimy z tej gry. Także no nie wiem, nie chciałem za dużo zdradzać o tym yy, serialu, żeby też nie zachęcić całkiem. Ale też może nie aż tak bardzo zachęcić. Nie no. Jak ktoś też ma takie seriale z dzieciństwa, które chciałby kiedyś obejrzeć, to chyba dobrym pomysłem by było zwyczajne, jak najszybsze się zainteresowanie tym i ogarnięcie, bo im później z wiekiem, tym niestety jest ciężej się przyswaja i może trochę bardziej nudzić niż tak jak się dany serial pamiętał z dzieciństwa. I na czym polega ten radadaktyl? Te prehistoryczne predatory orbitują no, nad swoim gniazdem i niszczą każdego regularnego balona, którego zniszczą, którego trafią. Ale mogą zniszczyć mm, no jakąś tam wartość ustaloną, zanim nowy się nie wykluje. Okej, czyli miałem rację. Czyli po prostu zniszczą ileś tam i wakacje. <laughs> Czy bardziej nie. O kurczę. Ten opis trochę zabrzmiał mrocznie. <laughs> Zniszczą ileś tam balonów i już się tak wymęczają, zawał serca i się rodzi nowy. Nie. Yy, kurczę, straszny trochę ten agent. <laughs> No nie wiem. Możecie powiedzieć, co o tym sądzicie, jak chcecie. A jak nie, to nie, trudno. Dziękuję za oglądanie. Zapraszam na kolejne odcinki. Na razie.